Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz, a to jest kolejny odcinek z gry Tavern Manager Simulator. Gramy dalej, panie i panowie. Chcemy dojść do wszystkich poziomów, znaczy odblokować wszystkie tutaj poziomy. Tutaj przyszły nam meble, kto nie oglądał poprzedniego odcinka, to jest kontynuacja. Więc zapraszam do nadrobienia strat. No, więc tak. Tu już mamy wszystko ugotowane, tu mamy wszystko upieczone. Znaczy wszystko. Na bieżąco będzie piekła tu. Wróżek mamy tyle. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I praktycznie robią nam wszystko. W tym dniu chciałem właśnie sprawdzić, czy bez mojej pomocy sobie ze wszystkim tutaj poradzą. Czyli będzie zbierać kasę, tu sprzątać, bo mamy wróżki i barmany, i sprzątaczów, kelnerki, i wszystko. A w tym odcinku chciałem sobie przejść. Aha, jeszcze jedna rzecz. Bo przyszła nam dostawa, tak, już ją ogarnęliśmy, trzeba postawić dwa stoły. O, jeszcze dla czterech osób jest jeszcze jeden stół. A czemu on nam tu zniknął? Przecież był chyba postawiony. Ciekawe. Przejście jest? Jest. Małe, bo małe, ale jest. Tutaj jest ciasno. I tak, jeszcze mamy takie stoliki. Patrzcie, nie dają tu, nie dadzą nam tu. Tu w ogóle, tutaj nie można ich stawiać. Dobra. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Ale nie, też nam tu... O, pozwolą nam tu wcisnąć. Ale tu będzie ciasno. Dobra. I jeszcze jeden. Tu nam pozwalają. Tylko że tu przejścia nie będzie. Bez sensu, dobra. Weź na razie. Tego obrócimy. Nie, tego nie obrócimy. Więc na razie zostanie ten stolik w inwentarzu, bo nawet chyba tutaj go nie wciśniemy. Ale tutaj go wciśniemy. Nie zauważyłem, że tu jeszcze nam się poszerzyło. I bardzo dobrze. Co jest? O kurde, tknąłem tam. O, odblokowało się. Co za durnota.
Wiecie co, ja pójdę jeszcze po ten. Chociaż weźmiemy go. Jest miejsce tam, to nie ma sprawy. Jakieś zamówienie specjalne jest. Widzę, że nie zdążą chyba tego zrobić. Gdzie jest to specjalne? To powinna być czasówka wtedy, nie? Tu jeden ser. Nie widzę tego. Ale miałem nie pomagać im. Dobra. Więc tak. Gdzie jest mapka? Mapka jest tutaj. Ja bym się przebiegł jeszcze raz tutaj w te miejsce. I w to. Zobaczył, czy tu coś się odblokuje, czy nie. I tutaj może do tej wioski. Zobaczymy. O, 60 padło. Uhuhu, chyba nie dadzą rady. Dobra, lecimy tam. Nie było mnie przez chwilkę, ale musiałem wyjść na moment. Dobra, pójdziemy najpierw zobaczyć ten domek, czy tam się coś nie zmieniło. Służcie szlachcie. 20 na 30 już. Czemu służcie? A nie żeby służyć. Albo obsłuż szlachtę. Chociaż to dziwnie brzmi. Dobra. Nigdy nie przekroczyłem tego mostku. No tak, no właśnie o to chodzi. Jak go tu ogarnąć? Co się tu wydarzyło? No jakiś wypadek, no ale przecież tu by przeszedł spokojnie chłop, nie? Nie, tu nam nie pozwalają przejść. Tutaj też jest ściana. No tam jakieś fanty by można było zebrać, nie? Tutaj w tych domkach hobbitów też byliśmy. Tu nawet coś dostaliśmy. Ale to by było na tyle. Moi przyjaciele wyruszyli w podróż na Wielką Górę, a może na wulkan. Możesz zatrzymać ten stół. Zrobiłem go dla nich. Dobra, to ten stół już my dostaliśmy, tu się nic nie zmieniło. Podejdziemy tam dalej. Tutaj na te kamienie i na te runy.
Patrzę, już jest 17 godzina, my wcale tak dużo nie mamy zarobione, więc coś czuję, że te wróżki sobie tam słabo radzą. Więc następny dzień im pomożemy. Nie, tu nawet nie ma żadnej opcji, żeby tu cokolwiek zrobić więcej. No i dobra. Czystość widzę, że spoko, zamówień jest 10, więc one raczej nie ogarniają. Dobra. Wrócimy z tej małej wycieczki. Szkoda, że tu nie ma takiej minimapki. No, tutaj drzewo przewrócili i tyle. Przejścia nie ma. To ciekawe, jak ludzie sobie radzą. Tu gdzieś było to magiczne drzewo, nie? Co jest to drzewo? I tu jest ten chłop. Ten rycerz, co tu siedzi. Ani pogadać, ani tego miecza nie wyciągnąć, ani nic. Nie mam pojęcia, jak tu to zrobić. Tu jest ta jaskinia, tu też byliśmy. Tu jest młot Tora, nie wiem, co on tu robi. Trochę czaszek i to wsio. Dobra, to wracamy do tawerny. No nic tutaj nie zrobimy więcej. O! Tu jest to drzewko. Chyba też. Tu wisielec jakiś. Tylko któremu? A tu zaraz pod tą tawerną wisi. Tam nas nie wpuszczą, tam nie ma co iść, więc wracam tutaj. Pomożemy im te zamówienia zrobić, bo 12 zamówień. To tych kasy trochę jest, nie? Zobaczcie, kurde, przecież tutaj... O! Umyj to. I tak, zup 2, 4, 5, 6 zup samych idzie. 2, 3, 4, 5, 6. Dwie kiełbasy, mięsa, to jakieś... Jeszcze... O, brak miejsc na tacy. Dobra. Jeszcze więcej zup będzie trzeba przynieść. Dobra. Tak. No i zaraz będzie misja ze szlachtą zrobiona. Fajnie, dobra. Zupka jeszcze gdzieś? Tutaj dla pani. Dalej browary.
8 browarów. A wziąłem więcej. Znaczy maksymalnie ile można było, żeby tak nie latać. Mam nadzieję, że tu ogarniemy wszystkie piwa i co do joty. Teraz tak, kiełbas, też jedna zupa widzę. I kiełbasy. Tu, a mięsa tu. Co tam wyskoczyło? Coś wyskoczyło nam. A, ulepsz tawernę do kolejnego poziomu. No to zaraz, znaczy się zaraz. Raczej się tym nie zajmiemy dzisiaj, chociaż kto wie. Dobra, ktoś jeszcze mięso? Tutaj mięso i piwo. Tutaj jeszcze mięso, chłop. Tu też jedno. I tu jest zamówienie specjalne, które już nie jest na czas jak kiedyś. Dwa mięcha. I tak, raz, dwa, dwie kiełbasy, trzy, cztery, pięć kiełbas. I jakieś piwo tam było, jedno widziałem. Dobra. Tu ogarnięci. Tu ogarnięci. Cyk. I cyk. I teraz do szlachty. Kto zwymiotował w tawernie? O Jezu. Dwa wina, jeden ser. Dobra. Tu ktoś jeszcze? Nie. Tu tylko pieniążki do zebrania. No to teraz tutaj zobaczymy. Miałem im nie pomagać tym wróżkom, ale one nie ogarniają tak same wszystkiego. <clears throat> Za dużo jest tych klientów. Ale mamy za to 21 tysięcy, 2100 już. Nawet więcej, bo jeszcze nie zebrałem wszystkiego. To tą tacę dokupimy zaraz. Bo ona się przyda. Tak czy siak do zbierania tych rzeczy. Tutaj trzeba będzie wody przynieść, więc zróbmy to teraz. No i proszę bardzo. Cyk.
Tu poprawa. Nowa taca level 2 za 500. Dostaje 2000. Kup 3 tace. Takie osiągnięcie wyskoczyło. No dobra, ale tu będzie potrzeba 2250. Więc mam nadzieję, że w przyszłym odcinku my to już ogarniemy. To potem będzie jeszcze beczka na wino, level 2. Magazyn się powiększy, to dobrze. Półka na sery i te zimne napoje nam się odblokują w końcu za 500, więc dobrze, fajnie. No dobra. Zamykamy. To jest północ. Chociaż wiecie co, czy to zamykać jest sens? Przecież ja to wszystko tu na bieżąco będę robił. A tu się będzie zarabiało chociaż. Dwa piwa, jedna zupa. No i wróżki nie robią perfekcyjnych piw, perfekcyjnych win, perfekcyjnego mięsa, zupy, nic nie robią. No ale coś za coś, nie? Dobra, dawać mopa. Gdzieś tu widziałem brud. Może ktoś ogarnął. Dobra. O, wino i serek. A tu już serek bierze, trzecia taca się akurat przydała. O, tu jeszcze jest zupa. Dobra. By zapamiętać. O. Jeszcze trzeba posprzątać. Dobra. I do zmywarki. Ona strasznie dużo tej wody pobiera. Mamy jeszcze tu coś? Mamy 10 warzyw, więc starczy na jedną zupę. Ej, umieść. Dobra. 4 zupy i jedno mięcho. Tak pojedynczo tak przynosi, to ja się nie dziwię, że tak wolno trwa. Czy mięcho jeszcze jest? Dobra. Potrzebne drewno. Tu potrzebna woda i drewno. Czyli to teraz jest nasza tawerna całodobowa. Można tak powiedzieć. No, ale tu się nic nie zmieniło, tam nie ma sensu iść. Szkoda, że dwóch wiader nie można brać. Nie? O. Dobra, jak to położę? Dobra.
Tak jeszcze nie robiłem. Ej. A, tu oszuści. Tutaj wodę, tutaj do zmywarki też woda potrzebna. I jakieś zamówienie zrobimy, nie? Dobra. Tu i dwa drewienka. Też trzeba będzie narąbać. Oho, ho, w spiżarce mało, mało już mamy rzeczy. No to idziemy domówić. Dobra, jeszcze tutaj zerknę na tą mapkę. To tak, tu byliśmy, tu jest ta jaskinia, tu jest ktoś uśmiechnięty. Wydaje mi się, że albo tu był ten rycerz, co siedział, albo ten chłop, co wisiał, bo tu tak dziwnie na tej mapce. Bo tu jest zaraz tawerna, a tu wisiał chłop. Jakoś tak. No nic, dalej się nie dostaliśmy tutaj w to miejsce. Dobra. Dostawa. Mebli nie ma. Dekoracje jakoś mnie tutaj niepotrzebne są za bardzo. Zestaw świąteczny. O. Zestaw halloweenowy. I tu świąteczny. Dobra, 11 piw. Kiełbas 20. Warzyw 20. Mięsa 10. Wina 14. Sera nie wiem ile. Bo jest jedna sztuka, ale nie są liczone te, co są wystawione. Nie pamiętam, ile tam jest wystawionych. Ale dobra. To magazyn w całości, żeby zapełnić. Tak, to może piwem. To też się nie da. Dobra. To jeszcze... Dobra, nie da się już więcej. 5. I gitara. Zamawiamy. Wyjście. Nakarmimy. O, teraz jest mniej ludzi, to one sobie radzą w miarę. Tu ktoś? Dostawa w drodze. 31 sekund. Dobra. Właśnie wąsko tu się chodzi. Ale 5 rano, to przychodzą klienci, ale mniej jest ich. Co dla pana? Browarek.
Tylko patrzcie, tutaj po lewej stronie nam nie wyświetla się, że jest jakieś zamówienie. A ta już niesie. Co tam coś śmierdzi, bo było słychać muchy. Aha, dobra. Tutaj. O Jezu, chłop tu siedział. Do posprzątania. Wszystko jest już czyste. Szkoda, że nie można doczyścić po prostu. To może trochę drewienka. Tutaj mamy 3 uderzenia. I wyskakuje. Tylko strasznie powoli to idzie. O, tam widać przez okno, że wróżka coś tutaj nam gotuje. Dobra, jeszcze jedna sztuka. Tu nam się zapełni za bardzo, nie będzie można ścinać. Dobra. Na bok. Na bok. I na bok. No to jeszcze? Jeszcze ze dwie sztuki może, co? Albo 3 już. Tego trochę schodzi, tak czy siak. Mam po jednym drewnie dziennie. Czy po jednym na zupę i po jednym na mięcho. No dobra. Aha, i teraz nie wiem czy... Dobra, zostawmy to tu. Bo nie jestem pewien, czy to nie znika czasem. Jak tam? 3 browarki, jedna kiełbacha, jedno mięcho. 3 browarki, jedna kiełbacha i jedno mięcho. O, idzie cała grupka. Zarąbiście. Dobra. Tu, o, idzie nawalony już. Kurde, 8 rano, a ten już nawalony. Ty, tragedia. Jedno piwo, dwie kiełbachy i dwa mięcha. To już leci, ale będę szybszy.
Tak 50 dolarów z jednego stołu żeśmy tutaj zdobyli. Znaczy zdobędziemy dopiero. O, ci idą tutaj usiąść. W sumie ta strzałka to jest potrzebna tutaj. O, i narzygane. A ta posprząta, dobra. Ja bym ten zmywak ulepszył do lepszego poziomu, jak to tak szybko ta woda spada, ale tu jak się ulepszy do lepszego poziomu, to po prostu wzrasta ilość naczyń, które można przyjąć na raz. Idziemy na tamten stół odstawić. Co my tu mamy? Co to jest? Sprząta. Dobra. Jakaś trąba powietrzna. Też jedzą. Super. Tu ktoś idzie usiąść już. Tu ktoś mięsko chce. To zaraz zaniesiemy, chyba że tam ktoś już niesie. Proszę bardzo. O, spytamy się. Cieszę się, że cię widzę. Jakie są wieści? Kiedyś alchemik spróbował połączyć elfi nektar z krasnoludzkim piwem, aby stworzyć idealny napój. Eksperyment zakończył się wybuchem. Ja to już wiem. Były te dialogi takie. A, ten obstraniec. Jak on tu przeszedł między stołem? O! Ale chociaż jakiś fan został. I to dwa. Ale na dworze nie jest pobrudzony, tylko tu na zewnątrz. W środku. Po piwie. A zróbmy trochę tych lepszych piw jeszcze. Trochę więcej kasy jest tego, nie? Dobra, chociaż dwa. Dwie zupy, dwie kiełbachy. No i super. No i dobra, dzień jakoś leci. Ja tylko zerknę jeszcze. Tutaj ile potrzeba. Dokładnie 2250. No to myślę, że nazbieramy w najbliższym czasie. Znaczy dość szybko. O, ten się uchleje, widzę. No i dobra, ja myślę, że kończymy na dzisiaj. W przyszłym odcinku Mam nadzieję, że uda się ulepszyć, a raczej na pewno do nowego poziomu i zobaczymy tą nową jaskinię, tą mroźną. Tam lód chyba będzie można zimne piwo i zimne wino robić z tego, co tam czytałem kiedyś. Dobrze, w takim razie ja dziękuję wszystkim za oglądanie. Jeśli się podobało, to zostawcie łapkę, subka, komentarza. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć!